Oto samczyk. Właśnie mu wymieniłem ściółkę. To jest samczyk, no wyszedł taki żelazisty. Bardzo fajna okrywa. To jest mieszanie z Termonda z Belgiem. Termond był rasowy, Belg rasowy, wyszło taki żelazisty wyszedł. I teraz to jest samiec. Będę chciał go mieszać z samicą belgijską oryginalną. Zobaczymy, co wtedy uzyskamy. Takiej trochę zabawy w genetykę ostatnio. No i to na tyle w dzisiejszym filmiku. Żywienie, no to co daję? Granulat, różne mieszanki zbóż, owies, jęczmień, pszenica, pszenżyto, kukurydza, trochę ryżu, siano, słomy dostają, trawy dostają, też dużo zielonek dostają. W dzisiejszym filmiku to na tyle. Cześć!